Szczerze, że dzisiaj temat kompleksów i naszych traum uwidacznia mi bardzo komisja, którą gdzieś tam podglądam, do spraw Pegasusa. To są nasze schizy, znaczy schizy, które wynikają z doświadczeń, z historii naszych przodków. To, co się wydarzało, wojna po wojnie i to, w jakim momencie dzisiaj jesteśmy. Tak naprawdę ja widzę to, jak bardzo jesteśmy nieufni, jak bardzo jesteśmy straumatyzowani. I to pokolenie, nie mówię o swoim, co zrobić, żeby nie przekazywać kolejnym pokoleniom tych traum. Czas może już je domknąć, bo ja ciągle wyczuwam ten strach, że nam ktoś coś zabierze, że nam ktoś coś odbierze, że są jacyś wrogowie, że są jakieś siły nieczyste, że ciągle jesteśmy w jakimś poczuciu zagrożenia. Czy naprawdę dzisiaj, w XXI wieku, że już tak to powiem górnolotnie, my dalej żyjemy w traumach wojny po wojnie? Czy to jest to, co dzisiaj ma miejsce? Te walki plemion, te walki osobiste, te walki o byle, że tak powiem, o byle co, o byle co. Nie jest właśnie tym czymś, co nie pozwala nam zobaczyć możliwości. Możliwości. O, aż słońce wyszło. Możliwości. Takiego po prostu rozwoju ku wspólnemu dobru. Kiedy zobaczymy dobro w budowaniu, a nie w rujnowaniu, a nie w walce. Takie dzisiaj jakieś mam przemyślenia, po prostu.